Cześć moi drodzy, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dziś tryb natarcia, czyli 7 na 7. Gramy sobie randomka na mapie El Haluf. O, w zasadzie randomka, to nie jest randomek. Mamy tutaj więcej HP, jak widzicie mój pojazd jest podświetlony na pomarańczowo. Macie możliwość zmiany pojazdu, dostosowania go do tej mapy, którą wam tutaj wylosuję. Przede wszystkim taki największy plus tego trybu i chyba ci, którzy tak cały czas narzekają na nasze kochane arty, no właśnie ich tutaj nie ma. Nie ma art, także możecie sobie swobodnie jeździć, tak jak ja tutaj stoję za skałą. Nic z góry na mnie nie wpada, nie spada, poza ostrzałem artyleryjskim, czyli no jeżeli najedziecie sobie na te kółeczka z artylerią, no to wtedy jedynie możecie aktywować ostrzał artyleryjski, <laughs> czyli nie do końca jest tak, że nie ma art, ale po prostu no nie ma typowego arciarza, który całą bitwę was dręczy, nie wiem, jakiejś batczatynki, która strzela i strzela w was non-stop. Także tutaj na spokojnie. Tryb jak najbardziej fajny, BITWY są według mnie szybkie, choć nie tak do końca, bo no trwają krócej niż BITWY standardowe, ale macie też co, no więcej HP, jak widzicie TVP, którym gram standardowo ma 1800 HP. No tutaj mam na starcie 2250, czyli każdy z czołgów ma więcej HP. Myślę, że nie ma co się tutaj rozwodzić nad tym trybem. Chciałem wam pokazać tą bitewkę, ponieważ udało się mi wykręcić. To jest bitwa mojego autorstwa. Jak widzicie po lewej stronie mój nick, powyżej pasku życia. No, udało mi się fajny wynik wykręcić, nie jest to jakaś rewelacja, ale postanowiłem tutaj tą bitewkę skomentować dla was i pokazać wam. I tak z ciekawości możecie dać mi też znać, jaki jest wasz rekord uszkodzeń w tym trybie, czyli 7 na 7 natarcie. Jak widzicie, 1222 damage'a na moim koncie, udało się dorwać tego BZ-a. Jeszcze w tym trybie macie 3 czołgi na start dostajecie. Jeżeli nie macie żadnej dziesiątki, to nie ma żadnego problemu, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu. Dostajecie BZ, dostajecie chyba UDESA i zabijcie mnie, ale trzeci czołg to jest Foch? Foch chyba, tak. Chyba udało mi się wybrnąć z tej sytuacji. Jak widzicie, przegrywamy w tej bitwie 0-2. Ja mam gdzieś tam 2200 nastrzelane. Tutaj teraz rywale przejmują nam bazę 0-3, robi się nieciekawie. Teraz Dorywam tutaj, dorwałem <laughs> BZ od tyłu dwa strzały, została mi dwie pestki. Dostaję jeszcze VZ 5.5. Teraz głupio dostaję od Conquerora. Miałem jeszcze jedną pestkę, ja nie wiem, spanikowałem po prostu, myślałem, że już nie mam nic w magazynku. Dostaję drugą pestkę od Conquerora. Mam 3100 damage'a. Ważne jest jeszcze to, moi drodzy, że w tym trybie jest do wygrania po gdzieś tam ukończeniu jakichś sezonów czołg 10 tieru. I tutaj nie wiem do końca, jaki to jest czołg, bo gdzieś tam troszeczkę z wotem w ostatnim czasie, no, że tak powiem, nie było mi po drodze. Na końcu tej bitwy też zobaczycie fajny bonus w postaci damage'a. Będę miał prezencik taki mały. Gdzieś troszeczkę jestem do tyłu z wotem, nie wiem, czy gdzieś mi się tam obiło o uszy, że nagrodą właśnie w tym trybie ma być jakiś polski czołg, CS nowy, coś tego typu. Tutaj jak widzicie Conqueror wyjeżdża od boku, dostaje pierwszą pestkę, drugą pestkę jeszcze w TVPK i mamy 4130 damage'a na koncie. Jednak mam uszkodzony magazyn amunicji, jest 5 do 5 u rywali Super Conqueror. No i 60 TP, ja z STB-kiem, który tak naprawdę ma ile? Kurde, on ma mało życia chyba. Aż sobie zerknę. Poczekajcie. Gdzie jest ten STB-k? STB ma 788 życia, ale on chyba zaraz oberwie od Conquerora, który chyba chce na mnie tutaj wjechać, jak widzicie. Strzela w STB-ka. No i robi się nieciekawie. Cały czas nie wiedziałem, gdzie jest ten 60 TP. Czy on mi tu z góry nie wyjedzie tutaj, jak widzicie, z tego miejsca, ale no troszeczkę ryzykowałem. STB ma 10 hapsów. Teraz Conqueror wyjeżdża na mnie. Puszczam jedną pestkę, ja w niego drugą, trzecią. W zasadzie chyba tylko 3 weszło. 5100 damage'a na moim koncie. Conqueror zjeżdża. Na moje szczęście nie trafia we mnie. No i mam pestki i chyba go wykończę. Tak jest, tak też się stało. 5476 widocznego damage'a i dopiero pierwszy kill na moim koncie, chociaż tyle uszkodzeń to pierwszy kill. Teraz mam 3 pestki w magazynku. Cały czas bałem się tego 60 TP, że on gdzieś tu wyjedzie mi na plecy, ale jak widzicie nic się nie dzieje, nikt na mnie nie jedzie. STB jedzie tam na to pole, gdzie może nam, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, radiostacja czy jakoś tak, jedzie wykryć nam tego 60 TP. Ja tutaj jak widzicie wolno podjeżdżam, boję się, że gdzieś ten polski husarz na mnie ruszy, bo tak naprawdę jestem dla niego na jeden strzał. No i dzięki STB-kowi właśnie wiem już, gdzie jest ten 60 TP i zastanawia mnie teraz jedno. Gdyby on chciał, to tak naprawdę wyjechałby, bo ma przewagę HP-kową.
Na mnie. Mógłby mnie wykończyć, no i nawet STB-ka, gdyby się gdzieś tam skontował czy cokolwiek. Tu zastanawiałem jedna rzecz. Widzicie, stoję, czekam, aż STB podjedzie troszeczkę z drugiej strony. 5400, tak jak mówiłem, damage'a na moim koncie i widzę jedną rzecz, jak sobie oddaliłem kamerę, że ten 60 TP, widzicie, stoi i się nie rusza. I to jest właśnie ten bonus, o którym wam wspominałem gdzieś tam w środku tej bitwy. Tutaj troszeczkę lekceważę, w bok wieży bez przymierzenia. Pierwsza pestka się odbijam, ale trzy kolejne wchodzą. W sumie prawie 1000 uszkodzeń na 60 TP, jak widzicie 6400 ponad damage'a. Także myślę, że fajny wynik, tym bardziej nie grałem w żadnym plutonie, byłem tutaj sam, także dajcie znać, jaki jest wasz rekord w tym trybie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!